Siemanko, witajcie widzowie na moim kanale. Nagrywam dzisiaj vloga jako, przepraszam, jako dopełnienie daily. I co? Zbieramy się do szkoły. Widzowie, o, już ogarnięty, ubrany. Taka stolóweczka. Nocy. Bo sobie zamknę sobie dom. Tutaj mam um, jakieś gry planszowe i tak dalej, um, bo tam dla domu dziecka zbierają, czy jakąś aukcję, czy coś. Nie wiem, ale zaniosę, bo w domu mi się od tego roi, a nie wiem po prostu co chcę zrobić, to zaniosę. Kurde, tam mam jednego brudnego buta. Pożrij mnie, miłosny kanibal. No chyba jaja. No to są serio jaja? Czy on się wywalił? Tylko żeby było od tamtej strony chociaż. Ja pierdzielę. Jak jeszcze przyjdę. Która godzina? siódma pięćdziesiąt jeden. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No. Nie, to mi jeszcze wszystko. Aaa! Nie da się, widzowie, bo... Dobra, no może tu jest. Oj, widzowie. Boże, mnie, miłosny kanibalu. Dobra. Let's go, do it. Let's go, go, go. Gites, jest machina. Ogólnie widzowie, jest robiony Secret spocik, ale nie ujawnimy prawdopodobnie. O nie, kasku żołnierzu z domu. No, dzisiaj bez kasku podjedziemy. Secret spocik, lecz na razie przynajmniej nie powiemy, nie powiem wam, gdzie on jest. Nie, przerwało tam mi nagrywanie. Dobra, lecimy, bo zaraz się spóźnię. O kurde, za małą prędkość zabrałem. O, o, żryj mnie, miłosny kanibalu. Dobra, lecimy, widzowie. O kurde. W sumie nie będę nic nagrywał z drogi mojej do szkoły, tylko odezwę się raczej do was w szkole albo dopiero już w domu. Wróciłem już ze szkoły. Będę jadł obiadek z cateringu. Z cateringu Kuchnia Wikinga. Najlepszy, najlepszy catering, pamiętajcie. Ale najpierw to ja się rozbiorę. Lecimy. I napijemy się kawuni, bo tak dawno kawki nie piłem. To się napijemy ka- prawdziwej kaweczki. Ojcz. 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 A, ojcz. Ojcz. Ojcz, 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 ojcz. Ojcz. O, dawaj, dawaj. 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 Kurczę. A, Ważyłem się jeszcze, co za dziadostwo. Dobra. Tak, to nie, a, nie widzicie nic. Nóżki. No tu mamy sosik. No jeszcze kawunię. Konfederacja Barska. Brawo. No, Konfederacja Barska to historia. Mm. Mm. Farmerkową.
Okej. Okay. Tu dodamy. Ja piję bez cukru. Samym mleczkiem. A jest to fit mleko? O kurde. Jest to nie ma tego fit mleka. To nic. No mamy pyszniutką kawusię i pyszniutki obiadek. Lecimy go oszamać i przy okazji wypić kawuśkę. Może, może Jawor wrzuci jakiś odcinek nowy. To też obejrzymy. Dobra. Widzę się zaraz z wami, jak zjem. Ogólnie przepraszam widzowie was, że mnie tak długo nie było. Bo do was nie porozmawiałem, bo po szkole zaraz pojechałem do kolegów, a potem jak zjadłem, poszedłem robić secret spota, który jest naprawdę, naprawdę fajny. Jutro wam nagram przebitki do niego. A na razie chciałbym zakończyć tego vloga. Pamiętajcie, daily, codziennie przez dwa tygodnie. Od filmy codziennie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden. No i co? Subskrybujcie, obserwujcie mnie na Instagramie. Instagramek tutaj, tutaj TikTok. Hmm, Jeszcze wam powiem, kiedy to będzie trwało. Który dzisiaj jest piąty. Piąty. No to ja zacząłem od soboty. Tak, od soboty. Sobota. Do siedemnastego maja będzie trwało. Trwało daily. Do siedemnastego maja. Pamiętajcie. siedemnastego maja. siedemnastego maja wejdzie ostatni odcinek. No więc subskrybujcie i jak coś jecie smacznego. Nara, subskrybujcie, pamiętajcie. Daily. dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden codziennie przez dwa tygodnie do siedemnastego maja. I subskrybujcie też yy, kanał na tym, no to lecimy. Nara.